Stój mi tu!
Bo stoisz tu? Jak przestanę strzelać, to pójdę z tatą, tak?
Tak, klucz mi dej.
To ty dzwonisz?
Klucz mi dej.
Zadzwoń, mamusiu, do Dawida.
No, Dawid, wszystkiego najlepszego. My sōmy na dworze. No.
Teraz idę z tatą.
no, dla Wszystkich wszystkiego najlepszego.
Chcę z Dawidem porozmawiać, tak?
No, dōm ci. Czekaj, dōm ci Esia.
Dawidku, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dziękuję wzajemnie, idę z tatą strzelać, tak?
My, my przyjdziemy. Tak, stój mi!
Stój mi tu. Bo mama stoi, nie zbliżaj się.
Nie zbliżaj się. Stój mi.
Jest mamusia.
Stój mi tu. Stój mi tu.
Bo silna. dziesięć minut temu zaczął się dwa tysiące dwudziesty szósty.
Stój tu.
Zaraz idę z tatą strzelać.
Dawid, w domu zadzwoń, wiesz, w domu, bo tu nic nie słychać, wiesz? No.
Szczęśliwego nowego roku w dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Wszystkiego nowego.
jedenaście minut temu skończył się dwa tysiące dwudziesty piąty. dwa tysiące dwudziesty szósty się zaczął jedenaście minut temu. Za rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, za dwa lata dwa tysiące dwudziesty ósmy, za trzy lata dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, za cztery lata dwa tysiące trzydziesty, za pięć lat dwa tysiące trzydziesty.
Klucz mi dej. Dej mi klucz, otworzyłam ci. Klucz mi daj.
Teraz?
Mieszkania. Już.
Bo jesteś mężczyzna?
Nie godej głupot.
Bo tak, mężczyzna.
Dej klucz.
Zaraz z tatą pójdę strzelać.
Dobrze, jak mi dasz klucz.
Z tatą pójdę strzelać.
Powiem mu, żeby poszedł z tobą.
Teraz?
Wiesz, jakie te race są niebezpieczne.
Zaraz z tatą pójdę strzelać.
Przynieś mój telefon, bo ja pozbieraj to, nie możesz tak śmiecić. Chodź, chodź, tu, tu chodź.
Chodź. Szczęśliwego nowego.